Bo ja siemanko, ale nie chciałam tak odgapiać od innego youtubera, więc myślałam, ale ziomki, więc dzisiaj oglądamy film. Dzisiaj mam challenge Spróbuj się nie zaśmiać. Dlatego, że nie nagrywam z kamerką, ale będę wam mówić, czy się śmieję tak na żywo, na żywo. Będę mówić, że się uśmiecham, czy coś, bo to jest bardzo komedia. No jakby on zrobił takie jeszcze miny, o matko. Dla was też ten jest challenge i robię dla was drugi challenge, żebyście zrobili łapki w górę w 5 sekund liczę. I zasubskrybować kanał, więc za 3, 4, nie, <laughs> 5, 4, 3, 2, 1. Ciekawa jestem, czy zasubskrybowaliście i daliście łapkę do góry i zaczynamy oglądać. Będę bez dźwięku. Albo malutki dźwięk. Albo nie, będę miała dźwięk. Dobra. Dobra, to już się uśmiecham. Bam, bam. Robię takie miny jeszcze, o matko. A, bo mi się ładuje telefon. Tam, tam, pam. Matko, o matko, ja się już śmieję. Nie przegrałam challenge'u, ja się tylko uśmiecham. Trzymam sobie twarz, żeby się nie uśmiechała. Nie uśmiechała. O nie no. Słuchać po mnie, że się uśmiecham. Ja tak myślę. Ojeju. A jakby coś będę miała, może dzisiaj albo niedługo będę miała włączone komentarze, więc, bo ja zrobiłam taki filmik, że ciekawe kto najwięcej komentarzy napisze kto najwięcej, ciekawa byłam, matko, kto najwięcej napisze tych komentarzy o kolorze różowym i niebieskim. O matko, no, to jest takie... Ojeju. Mam chrypkę aż. O...
Matko. I siostra jeszcze tu jest. <laughs> Nie! Przegrałam challenge. Nie, no nie. Przegrałam challenge, no nie. Możemy kolejne. Więc te filmy nie trwają 8 minut. O matko. O nie. I ta siostra robi. Co on tam robi? O, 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 o. To ja robię tą kamerką. Jakie on umie robić miny, o matko. Tylko nie z innego kraju, jejku. Dobra. To jeju. Dajcie znać w komentarzach, kiedy będę miała włączone te komentarze, czy się zaśmialiście. O matko. Nie. Ojeju. O, potworki jakieś. Jakiś ten przyszedł mi tam. No, jak spokojnie, nie przejmujcie się tego. Bo tam, no, jak to się nazywa? No jakieś powiadomienie przyszło. O mnie, no. Siostrą gra. Ej, on siostrą gra jak? Jak jego siostra jeszcze go bije. Ojeju. To jest komedia. Nie uśmiechaj się, mała Mila, nie. O matko. Ej, jakie trudne ruchy on musi wykonać.
Kolejny. No dobra. A to to. Co to? No, co to? Lian. Jestem ciekawa, ile on ma lat. On musi być bardzo duży. Jeju. <laughs> Nie, nie no. Przegrałem. Ojejku. Ile to jeszcze będzie trwało? Jakie jeszcze dźwięki są, o matko. Dobra, słuchajcie. Musimy kończyć ten odcinek na dzisiaj. Musimy kończyć odcinek na dzisiaj, więc pa! La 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 la. Dobra. Musimy kończyć ten odcinek na dzisiaj. Niestety. To pa.